Nie każda modlitwa przynosi uzdrowienie. Nie każda prośba do Boga spotyka się z natychmiastową odpowiedzią. Bruno Gröning powtarzał, że uzdrowienie nie przychodzi wtedy, gdy człowiek tego chce, lecz gdy jest na nie gotowy. Gotowość nie rodzi się z wiedzy ani z emocji. Nie jest chwilowym pragnieniem, które pojawia się w obliczu bólu. Gotowość to stan wewnętrzny, cichy, głęboki, prawdziwy. Człowiek staje się gotowy, gdy zrozumie, że nie jest panem własnego losu. Gdy jego własna siła zawodzi, a kontrola już nie działa, wtedy zaczyna się coś prawdziwego. Bruno nauczał: nie leczcie siebie, pozwólcie Bogu was uleczyć. Ale to pozwolenie nie oznacza słów, oznacza oddanie. Zrezygnowanie z walki, z osądzania, z ciągłego naprawiania siebie. Wielu ludzi przychodziło do niego i mówiło: ja już tyle próbowałem, tyle się modliłem, tyle robiłem, a on odpowiadał: właśnie dlatego nic się nie zmieniło, bo ciągle próbujesz sam. Prawdziwa zmiana przychodzi, gdy człowiek przestaje stawiać warunki. Uzdrów mnie, ale tak jak chcę. Pomóż mi, ale na moich zasadach. Zmieniaj mnie, ale bez bólu. Tymczasem gotowość to coś innego, to otwarcie się na to, co przychodzi, bez oporu, bez oczekiwań, z zaufaniem, to uznanie: nie wiem, nie rozumiem, ale przyjmuję. To cicha modlitwa serca: bądź wola Twoja, nie moja. I wtedy Bóg może działać. Nie przez ludzką siłę, ale przez czystą obecność, która wypełnia serce bez lęku. Bruno mówił: dopiero kiedy człowiek odpuści, kiedy przestanie sam siebie naprawiać, wtedy boska siła może przez niego przepłynąć. Wtedy nie jest już przeszkodą, lecz naczyniem i wtedy uzdrowienie staje się możliwe. Nie z przymusu, ale z łaski.
To właśnie w tym stanie rezygnacji z ego, z kontroli i z chęci samodzielnego kierowania wszystkim rodzi się prawdziwa gotowość. W niej nie ma lęku, lecz zaufanie. Nie ma walki, lecz poddanie. I właśnie tam Bóg może działać w człowieku najpełniej.